W serii gier Gothic postać Xardasa przewija się przez każdą z części, pokazując, jak ważną jest postacią w całym uniwersum. Równie istotnym, a nawet kluczowym bohaterem jest bezimienny bohater, pogromca Śniącego i smoków, a także znany ze swych dokonań w Myrtanie. W tym materiale skupimy się na obu tych postaciach, a głównie nad pytaniem, czy bezimienny był tylko narzędziem Xardasa w jego planie. Zrobiłem ankietę, w której większość z was zagłosowała, że to właśnie bezimienny był pachołkiem Xardasa, a Nekromanta wykorzystywał go do własnych celów. Oczywiście, można uznać, że obaj bohaterowie mieli wspólne cele i razem osiągnęli bardzo dużo, ratując przy tym świat. Zgadza się. Lecz od samego pierwszego spotkania z nekromantą można zauważyć, że ma on jakiś ukryty plan, lecz brakuje mu kogoś do brudnej roboty. A kto najlepiej nadaje się do tego zadania, jak nie właśnie wybraniec bogów, dzięki któremu jego plan może się powieść. Przyjrzyjmy się zatem bliżej postaci nekromanty. Xardas, jedna z głównych postaci występujących w każdej części Gothic, jest nekromantą i byłym magiem ognia. Znany jest ze swoich eksperymentów z czarną magią. Jest także jedynym znanym człowiekiem, który zna język orków oraz jedynym pod barierą, który opanował szósty krąg magii. Przez czas trwania serii dąży do zakończenia wojny bogów. Brał także udział w tworzeniu magicznej bariery. W wyniku nadspodziewanego rozrostu kopuły został uwięziony w kolonii karnej wraz z pozostałymi ludźmi. Tuż po założeniu starego obozu zdecydował się go opuścić i wieść życie samotnika w swojej wieży na ziemiach orków, ponieważ pozostałym nie podobały się jego eksperymenty czarnej magii. W pewnym czasie wskutek trzęsienia ziemi wieża Xardasa została zatopiona, dlatego nekromanta wybudował drugą, bliżej miasta orków. Pozostali magowie z kolonii próbowali nawiązywać kontakt z Xardasem i wysyłali do niego posłańców, lecz niestety żaden nigdy nie wrócił. Bezimienny był pierwszym, któremu udało się tę zagadkę rozwiązać. Za rozwiązanie tejże zagadki główny bohater otrzymuje runę teleportacyjną i może porozmawiać z nekromantą. Xardas jest zaskoczony, że komuś udało się do niego dotrzeć i wysłuchuje wiadomości bezimiennego. Xardas twierdzi, że detonacja kopca rudy nie jest rozwiązaniem. Z jego badań wynika, że jedyny sposób na zniszczenie bariery ukryty jest głęboko pod miastem orków. Po dalsze informacje wysyła głównego bohatera do wygnanego szamana orków, który przebywa na terenie starej cytadeli. Po rozmowie z szamanem Urszakiem bohater wraca do Xardasa, by zdać mu relację z informacji, które otrzymał. Xardas natychmiast wysyła wybrańca bogów do świątyni Śniącego, mówiąc, że znajdzie tam sposób na zniszczenie bariery. Bezimienny w podziemiach odnajduje wejście do świątyni. Xardas uważa, że według przepowiedni orków to bezimienny będzie tym, który wygna Śniącego ze świata ludzi. Następnie bohater pokazuje Xardasowi Uriziel, miecz, który znalazł w podziemiach. Nekromanta rozpoznaje w nim stare magiczne ostrze o wyjątkowych właściwościach. Bohater po wyprawie do zatopionej wieży Xardasa biera od niego przygotowane zaklęcie, ładuje Uriziel, wykorzystując do tego Kopiec rudy z nowego obozu. Tuż przed samym leżem śniącego bezimienny spotyka Xardasa, który wykorzystał całą swoją moc, by przeteleportować się do świątyni. Nekromanta udziela ostatnich wskazówek i ostrzega, że moment przebudzenia demona się zbliża. Następnie traci przytomność w wyniku działania magii śniącego. Celem Xardasa w tamtym momencie było zdobycie mocy śniącego, którą mógł zdobyć dzięki bezimiennemu, jednak okazał się zbyt słaby, aby ją przejąć. W Gothicu 2 w obliczu większego zagrożenia, jakim są smoki i kruk, postanawia przywołać spod gruzów świątyni bezimiennego do życia i wysłać go na kolejną misję. Zrozumiał, że śniący przywołał smoki i tylko bezimienny może mu tu pomóc. Sposobem, by je pokonać, jest zdobycie Oka Innosa, które posiadają paladyni w mieście. Xardas zleca protagoniście zdobycie artefaktu i użycza wyposażenia swojej wieży, by bohater mógł uzupełnić ekwipunek. Udziela również wskazówek, jak dotrzeć do miasta. Kiedy bezimienny dołączy już do gildy i otrzyma od Hagena misję udania się do Górniczej Doliny, wykona misję w Jarkendarze, pokonując Kruka, jego kolejnym celem jest zdobycie Oka Innosa. Kiedy główny bohater wróci z Górniczej Doliny na zlecenie Hagena, dowie się od Lestera, że Xardas go oczekuje. Nekromanta informuje, że przeciwnik dowiedział się o planach i postanowił wyjść z ukrycia, by zaatakować. Opowiada również o poszukiwaczach. Po zniszczeniu Oka Innosa przez poszukiwaczy bohater wraca do Xardasa, by przekazać mu tę informację. Radzi bezimiennemu udać się do Vatrasa, by znaleźć sposób na jego naprawę. Mag wody opracowuje plan przywrócenia dawnej świetności amuletowi w postaci rytuału odwrócenia, który jednak wymaga połączonej mocy trzech magów służących różnym bogom. Xardas jako nekromanta reprezentuje moc Beliara, pomaga również przekonać Pyrokara do wzięcia udziału w rytuale, zwracając niegdyś skradzioną z klasztoru księgę.
Co takiego? Xardas też tam będzie? Chyba nie mówisz poważnie.
To nie był mój pomysł. Watras nalega, byście przybyli obydwaj.
Kiedy wszystkie przygotowania zostaną zakończone, Xardas pomaga w naprawie Oka Innosa. Po zakończonym rytuale każe bezimiennemu pokonać smoki, znaleźć źródło ich potęgi i wrócić z tymi informacjami prosto do niego. Po pokonaniu smoków okazuje się, że Xardas opuścił swoją wieżę, zostawił jednak dla bezimiennego list, w którym zamieścił wskazówki, jak otworzyć księgę mogącą pomóc mu w odnalezieniu dworu Irdorath. Po raz kolejny bohater spotyka Xardasa tuż po pokonaniu smoka ożywieńca. Nekromanta teleportuje się do jego komnaty i przyjmuje moc smoka ożywieńca, co pokazuje, że to, co nie udało się w świątyni śniącego, dokonało się teraz. Było to kolejnym celem Xardasa, którym bezimienny mu pomógł. Oczywiście wszystko to przyćmione było ratowaniem świata przed plagą Beliara. Tak naprawdę dowiadujemy się o jego głównym celu pod koniec drugiej części. Traktuje nas jak swoją marionetkę, wykorzystuje bezimiennego do własnych celów, manipuluje aż do samego końca. Po wypłynięciu Esmeraldy z bezimiennym na pokładzie Xardas za pomocą magii pojawia się w kajucie i ujawnia, że wypełnił swój cel, który planował od bardzo dawna.
Co się właściwie stało w świątyni Irdorath?
Z pomocą Innosa pokonałeś potężnego wysłannika zła, a ja przejąłem całą jego moc. Odkąd opuściłem krąg ognia, było to moim jedynym celem.
Zdradza też, że został wybrańcem Beliara, mówiąc na koniec, że on i Bezimienny jeszcze się spotkają. W Gothicu 3 dowiadujemy się, że Xardas nas oszukał i dowodzi orkami. Xardas nigdy nie był naszym przyjacielem ani sojusznikiem, byliśmy tylko przez niego sterowani. Po przybyciu na kontynent Bezi postanawia odszukać nekromantę. Po otrzymaniu wskazówek od szamanów orków w miastach Myrtany udaje się do Nordmaru w poszukiwaniu nekromanty. Kiedy bohater zjawia się w jego wieży, Xardas opowiada, że już od czasów bariery realizuje pewien plan, gdy przemówił do niego Beliar, który wybrał go na swojego wybrańca. Xardas udawał, że przyjmuje ofertę otrzymaną od Boga Ciemności. Xardas chce zakończyć trwającą już od wieków wojnę bogów, lecz potrzebuje do tego 5 artefaktów Adanosa, których poszukują orkowie na kontynencie. Xardas każe Bezimiennemu dostarczyć te artefakty, nim wtajemniczy go w dalszą część planu. Kiedy bohater odnajdzie artefakty, Xardas twierdzi, że główny bohater posiada ogromną moc, za pomocą której może zakończyć zarówno wojnę na korzyść Innosa, jak i Beliara. Nekromanta proponuje jednak trzecią opcję – zakończenie konfliktu nierozstrzygniętym. Uważa, że wygrana któregoś z bóstw doprowadziłaby do kolejnych wojen w przyszłości. Xardas podkreśla również to, że Bezimienny musi podjąć decyzję, którą opcję wybierze. Po zniszczeniu artefaktów Xardas oświadcza, że muszą teraz ze świata pozbyć się reszty boskiej mocy. Wtedy możemy zakończyć grę po stronie Innosa, Adanosa i Beliara, co później ma przełożenie na zakończenie i konkretne decyzje, a także i losy samego Xardasa. Podsumowując, patrząc na całą historię, można dojść do wniosku, że Xardas faktycznie odegrał ogromną rolę w losach Bezimiennego i całego świata Gothic. To właśnie on naprowadzał go, co ma robić, udzielał rad, przekazywał wiedzę i zadania, które ostatecznie uczyniły z Bezimiennego prawdziwą legendę świata Gothica. Gdyby nie Xardas, bohater prawdopodobnie nigdy nie stałby się pogromcą śniącego, smoków czy kruka. Dzięki jego wskazówkom i magii zło na wyspie Khorinis zostało pokonane, a świat przynajmniej na jakiś czas ocalony. Nie można jednak zapominać, że Nekromanta miał w tym wszystkim własny cel. Jego działania, choć często słuszne z perspektywy ogólnego dobra, zawsze sprowadzały się do jednego: realizacji jego własnego planu i wizji zakończenia wojny bogów. Można więc powiedzieć, że Xardas miał zarówno ambicje, jak i dobre chęci, ale nie wahał się wykorzystywać Bezimiennego jako narzędzia do osiągnięcia swojego celu. Czy więc Xardas jest taki zły? No nie do końca, bo choć wykorzystywał Beziego, to bez niego zło na Khorinis nigdy nie zostałoby pokonane. Losy Bezimiennego i Xardasa są ze sobą nierozerwalnie związane, niczym dwie strony jednej monety.
Xardas potrzebował Bezimiennego, by zrealizować swój plan, a Bezi potrzebował Xardasa, by zrozumieć, kim naprawdę jest. Ich historia to nie tylko opowieść o magii i bogach, ale też o przeznaczeniu, manipulacji i cenie, jaką płaci się za władzę. Czy więc Bezimienny był tylko narzędziem w rękach Xardasa? W pewnym sensie tak, ale bez jego odwagi, determinacji i wiary w słuszność swoich czynów Xardas nigdy nie mógłby osiągnąć swojego celu. Dajcie znać w komentarzach, co wy sądzicie na ten temat i czy faktycznie Bezimienny był pionkiem w grze Xardasa i jego planie, czy może jednak ich plany były zbieżne.
Spokojnie, wszystko będzie w porządku.